Serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj powiem o tym, jak nie pogubić się w branży fitness, ponieważ obecnie natłok informacji jest po prostu zbyt duży. Twórcy próbują prześcigać oraz przebijać się z coraz to nowszymi informacjami, zapominając o podstawach, podczas gdy w rzeczywistości to podstawy generują 80 albo nawet 90% osiąganych wyników. Dzisiaj przedstawię Ci tylko i wyłącznie najważniejsze informacje w kontekście treningu oraz żywienia, żebyś mógł skutecznie oraz z pełną łatwością kształtować oraz zmieniać swoją sylwetkę. W tle będzie leciał oczywiście mój trening. Jeżeli cały materiał Ci się spodoba, to będę Ci bardzo wdzięczny za jego udostępnienie, polubienie oraz zasubskrybowanie mojego kanału. Zapraszam Cię do oglądania.
Zacznijmy od strategii żywieniowych. Najważniejsze są kalorie, ponieważ to ilość kalorii determinuje to, czy Twoja waga będzie miała tendencję wzrostową, spadkową czy utrzymującą oraz jak efektywnie będziesz budował mięśnie lub spalał tłuszcz. Kalorie są po prostu fundamentem diety. Jeżeli chcesz efektywnie spalać tkankę tłuszczową, to musisz być w deficycie kalorycznym, czyli musisz spożywać mniej kalorii niż wynosi Twoje zapotrzebowanie kaloryczne. Natomiast jeżeli chcesz efektywnie budować masę mięśniową, to musisz być w surplusie energetycznym, czyli na nadwyżce kalorycznej. O tym, jaki konkretnie deficyt kaloryczny zastosować lub jaką nadwyżkę kaloryczną zastosować, mówiłem w tych materiałach. Kolejną najważniejszą rzeczą w kontekście żywienia jest podaż białka i powinna ona wynosić około od 1,6 g do 2,4 g na kilogram masy ciała. Oznacza to, że osoba ważąca 100 kg powinna spożywać codziennie od 160 do 240 g białka. Dalej mamy pozostałe makroskładniki, czyli węglowodany oraz tłuszcze. Tłuszcze nienasycone powinny stanowić około od 0,7 do 1,2 g na kilogram masy ciała, natomiast węglowodany powinny stanowić całą resztę kalorii, przy czym warto, gdyby to było między 4 a 7 gramów na kilogram masy ciała. Najłatwiejszą metodą na kontrolowanie ilości spożywanych kalorii jest liczenie tych kalorii w prostej w obsłudze aplikacji Fitatu.
Gwarantuję Ci, że ta wiedza odnośnie żywienia odpowiada za 80% Twoich osiąganych rezultatów. Warto tu jeszcze zwrócić uwagę na jakość diety, żeby była jak najbardziej jakościowa oraz na odpowiednią podaż warzyw i owoców, która powinna wynosić około od 400 do 800 gramów dziennie.
Przejdźmy teraz do aspektów treningowych i tutaj najlepiej jest zacząć od Rozłożenia sobie częstotliwości treningowej, czyli ustalenia, ile razy w tygodniu będziesz trenował. Sprawa jest bardzo prosta. Zadaj sobie pytanie, ile razy w tygodniu chcesz trenować, no i właśnie taka liczba będzie dla Ciebie najbardziej odpowiednia. Jeżeli już wiesz, ile razy w tygodniu będziesz trenował, to warto teraz się skupić na rozłożeniu trenowanych partii mięśniowych w skali tygodnia oraz w skali całego treningu. Najprostszym sposobem, żeby to zrobić, jest oparcie planu treningowego o system treningowy. Jeżeli wybierzesz system FBW, czyli Full Body Workout, to trenujesz całe ciało na jednym treningu. Jeżeli wybierzesz system Push-Pull, to w treningu Push trenujesz czworogłowe uda, łydki, klatkę piersiową, przód oraz bok barku, a także triceps. W treningu Pull trenujesz dwugłowy uda, pośladki, czworoboczny, najszerszy grzbietu, biceps oraz tył barku. Jeżeli wybierzesz system góra-dół, no to logiczne jest, że w treningu góry trenujesz całą górę ciała, a w treningu dołu trenujesz cały dół ciała. Mamy jeszcze system push-pull legs, jednak on się sprawdza tylko i wyłącznie wtedy, gdy chcesz trenować 6 razy w tygodniu. No i wtedy działa to na podobnej zasadzie jak push-pull, z tym, że nogi robimy w oddzielny dzień. Jeżeli chodzi o pozostałe parametry treningowe, czyli objętość, ilość serii roboczych, ilość powtórzeń wysokostymulujących, ilość powtórzeń w zapasie, zakres powtórzeń, ciężar, przerwa między seriami czy tempo pracy, to tutaj pozwolę Cię odesłać do mojego ostatniego filmu, w którym o tym mówiłem, natomiast nie mówiłem tam o doborze ćwiczeń, także teraz to poruszę. Dobierając ćwiczenia, zwróć uwagę na to, czy dane ćwiczenie lubisz, czy ono sprawia Ci przyjemność oraz czy dane ćwiczenie spełnia funkcję anatomiczną partii mięśniowej, która Cię interesuje. Pamiętaj, że poza samym planem treningowym oraz treningiem bardzo ważne jest to, jak trenujesz. Twoja technika ćwiczeń powinna być odpowiednia, także poświęć uwagę na to, żeby jej się odpowiednio nauczyć. A także musisz pamiętać o tym, żeby trenować blisko upadku mięśniowego. W każdym ćwiczeniu oraz w każdej serii musi dochodzić u Ciebie do mimowolnego spowolnienia ruchu, czyli ruch musi spowalniać w kilku ostatnich powtórzeniach wbrew Twojej woli. I tylko i wyłącznie wtedy Twój trening będzie efektywny pod kątem sylwetkowym. Myślę, że w tym momencie masz już pewną koncepcję planu treningowego, a także wiesz, jak masz trenować. Żeby jednak uzyskiwać stałe postępy, to musisz progresować co jakiś czas. Najprostszymi metodami progresji jest zwiększanie objętości, ilości powtórzeń lub ciężaru. Ilość powtórzeń oraz ciężar warto zwiększać wtedy, gdy Twój obecny zakres powtórzeń lub obciążenie nie zgadza się z założonym przez Ciebie RIR-em, jaki masz do wykonania w danej serii, w danym ćwiczeniu.
Natomiast ogólną ilość serii roboczych, czyli też objętość, warto zwiększać w momencie, gdy stajesz się osobą bardziej zaawansowaną.
Gwarantuję Ci, że wiedza, którą Ci tu przekazałem na temat treningu oraz żywienia, w zupełności Ci wystarczy, żebyś osiągnął około 80% swojego potencjału. Tutaj taki anegdotyczny dowód, natomiast ja z dużo mniejszą wiedzą po około 2,5 roku ćwiczeń wyglądałem właśnie tak. I oczywistym faktem jest to, że możemy jeszcze lepiej zoptymalizować te informacje treningowe oraz żywieniowe, żebyś osiągał jeszcze lepsze efekty. I mam na ten temat mnóstwo innych materiałów, czy to na YouTubie, czy na Instagramie. Natomiast celem tego konkretnego materiału było to, żebyś nie pogubił się w informacjach branży fitness, ponieważ jest ich po prostu zbyt dużo i żebyś w jak najprostszy sposób mógł skutecznie kształtować i zmienić swoją sylwetkę. Jeżeli materiał Ci się spodobał, to będę Ci bardzo wdzięczny za jakikolwiek komentarz. Dosłownie możesz napisać byle co, ponieważ to pomaga po prostu mi się wybijać i algorytmy mnie promują. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie całego tego materiału. Cześć!